Kurwa! Twitch administration, it's not like this, like you think, you don't think like you think, you see what, you don't see what you see.
W pewnym momencie poprosiłem żonę o sól, ale że byłem bardzo zamyślony, zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem:
A jeb się kurwa w dupę jak Parmaxil, ty szmato jebana, 6 zł, wypierdalaj kurwa z całego mojego życia, ty kurwa jebana. Boże, jak to się chujowo ogląda, jak streamery ma wyjebane w tego bonus hunta. No to wypierdalaj stąd kurwa! W jednym spinie 10k wydać? No tyle miesięcznie na mieszkanie wydaje. W jednym spinie tyle wydać? No już troszeczkę jakieś granice trzeba rozsądku. Chociaż w niedzielę to ja nie wiem, czy nie zaszalejemy. Zależy jak się zakończy. Tym razem więcej, chyba fioletowy więcej. Co to kurwa jest? Jak to do tyłu to liczy kurwa? Ej! Co to kurwa było? Większość miała tutaj rozrywkę. Rozrywka była, ale z planu tutorial do 100k wyszło kurwa 0. 0, 0,0. Kurwa, co do chuja z tymi reklamami jebanymi kabanosie legalineusie. Kurwa, jakbyś tutaj miał suba za 49 zł na rok, to byś kurwa mi nie wspominał tutaj o reklamach i byś mi nie pierdolił kurwa tutaj o jakichś gównach, tylko byś... Zresztą 5-10 minut dla ciebie, wypierdalaj kurwa, bo chuj mnie wkurwiasz. Dobra, 3 razy 3 to 500.
To jest najgorsze.
Trudno, że ostatni wpłacasz i jest chujem na kasynie! Polaka zawsze wyjebią. Wpłaca Galina! Kasyno i co z tego? Nic nie wyjdzie z tego. Zerowanko i chuj z tego jak wyjdzie. Ale wstyd. O Natsu! Czemu się kurwiła? Dwa spiny, 0 dueli. 3 spiny, 0 dueli. 4 spiny, 0 dueli. To będzie typowy bonus, czyli... Brawo! 0 złotych będzie! Tak, tak, tak! Tak! 0 złotych! Tak! Daj radę! Jest! Jest! Kurwa! Jest! O to chodziło, kurwa! Na 40 dostać 0 złotych! Kurwa jebana mać! Po bonusach co w planach? Zwalenie koniucha i do spania. Zobacz, co z Hiszpanii dostałem. Kurteczka stylowa 80 lata. Jak w pierdol się dostawało na ulicach. Czapeczka. Firma?
A jeszcze bardziej pierdolę 60, kurwa! Jest ktoś na czacie z 60? Już przed streamem chciałem pójść do policjanta.
A może ty kurwa z naczelnikiem makowca wpierdalasz i potem się prujesz pod celą?
Pamiętaj, nie donoś na kolegę, nigdy w życiu. Jak oni widzą na kamerkach, że ja cały czas wybieram te, przynoszę piwa do mieszkania, bo wszędzie są, na każdym piętrze są kurwa kamery. Oni są pojebani i myślą, że jestem alkoholikiem, ale mają rację. Razy. Także ja już nie wierzę, że trzeci raz w życiu nie mógłby mnie jebnąć piorun. Dwa razy przeżyłem. O kurwa. No kurwa, kup to kurwa, bo... Kurwa mać. Chciało mi się rymować z tym gościem. <laughs> Sorry Twitch Administration. <laughs> Bo chuj, ale na chuj mi to. Na chuj mi to jak to płaci. Na chuj mi to jak zapłaciło na pierwszym poziomie. Biorę to, kurwa. Nie! Nie! Nie, kurwa, co ja kliknąłem? Nie to! Nie! Kurwa! Nie! Na takiej stawce to jest chuj do dupy. Niektórzy lubią. Skończyło mi się picie! Dzięki. Kurwa, mam otako kurwa alkohol trzymam, jak wracam z piwnicy i ja nie chcę być jakimś pojebem tutaj. Wszędzie są kamery i kurwa jak wychodzę potem to się dziwnie patrzą, że ja kurwa jakiś alkoholik jestem. Jakbyś miał otworzyć fundację, komu by pomagała? Zwierzątkom. Jamnikom. Wszystkie jamniki Sosnowca by miałyby o tako. Skąd te kulary? Z dupy. Mojej młodej siostrze zajebałeś hulajnogę z płotu. Pojebało cię, nie było takiej sytuacji. Kim jesteś z wykształcenia i czy pracujesz w zawodzie? Chujem jestem i chujem pracuję. Ile masz chromosomów? Tyle ile trzeba jako mężczyzna. Owłosiona czy łysa? Łysa. Kim jesteś? Galineos. Czy pożyczysz dychę do pierwszego? Pożyczę ci jak chcesz. XD, XD. Ja też XD. Niech cię jebnie, w końcu się naprostujesz?
A wypierdalaj stąd, kurwa, jakieś będę... Co ty myślisz, że będę tolerował wszystkie wiadomości na czasie, jak ktoś mi napisze, niech cię jebnie? Co ty jebnięty jesteś sam? I tyle. Kurwa! Dawaj rybaka! Ja pierdolę! Ale ryba! No i teraz dał skurwysyn! No ja pierdolę! <laughs> Już było dobrze, kurwa, już było dobrze, no kurwa! 5 po piątej zaczyna się szparagi zbieranie. Potem truskawki, potem jak jeszcze siła, to na molo lecę z kubkami i tak dziennie 2k euro wyjmuję. Czy ja mam problem z alkoholem? A widać po mnie, że ja mam jakiś problem? Jeszcze raz, kurwa, takie coś, rozjebie do chuja pan! Gali, ale kurwa tobie się już, to już nie ma połączenia z czatem, to już nie ma tych czasów, gdzie było po 50 widzów i kurwa gadałeś z każdym. Jak kurwa gadać z kimś, jak pół czatu pisze XD? Jak? Poczekaj, poczekaj na tego pioruna. Ja pierdolę, co za pogoda. Kurwa. Ważne jak skończysz. A ja kończę kurwa na twarzy dzisiaj. Stary, nie graj, jak cię to tyle nerwów kosztuje. Ty mi to dopiero po 2 latach mówisz Nie, jakie 2 lata? 2,5 lata streamowania mi mówisz, nie graj, jak to tyle ci nerwów kosztuje. Ty widzisz kurwa o te zakola? Patrz! Patrz! Zobacz! Zobacz, ja tego nie miałem wcześniej. O tego kurwa nie miałem wcześniej. Welcome to Sosnowiec!